W bardzo wielu seriach wyścigowych i rajdowych, zarówno amatorskich, jak i profesjonalnych, nie mamy zbyt dużo ograniczeń co do mocy silnika. Od kilku lat w naszej firmie oferujemy usługi z zakresu motosportu. Polegają one na modyfikacji wielu podzespołów. Zauważyliśmy jednak, że na rynku polskim, jak również europejskim, jest brak usług w technologii CNC, zwłaszcza jeżeli chodzi o modyfikację głowic. Zrodził się wtedy pomysł mniej więcej 3 lata temu na wdrożenie technologii portingu głowic CNC. Jest to usługa polegająca, najprościej mówiąc, na wyrównaniu, wyprostowaniu, wygładzeniu lub zmianie kształtu kanału ssącego, którym zasysane jest powietrze do silnika, i kanału wydechowego, którym wyrzucane są spaliny. Możemy przygotowywać silniki do bardzo dużych mocy dla bardzo wymagających klientów, do wszystkich serii wyścigowych, rajdowych, które są organizowane w Polsce, jak i również w Europie. Dzięki nam zawodnicy w bardzo różnych seriach wyścigowych, w rajdach samochodowych mogą osiągać znacznie lepsze wyniki. Zdobywają tytuły mistrzów Polski, również odnoszą sukcesy na arenie międzynarodowej. Jako jedyni w Polsce wdrożyliśmy technologię portingu głowic CNC. Jesteśmy jedną z 4 firm w Europie, która dysponuje tego typu urządzeniami.